Jeżeli miałbym kiedyś robić listę moich ulubionych filmów, to zdecydowanie gdzieś tam w kolejce pojawiłaby się pierwsza i druga część Terminatora. Są to dla mnie nieśmiertelne klasyki kina akcji, które niezależnie od tego, czy minie kolejne dziesięć czy dwadzieścia lat, dalej będą trzymać poziom. Szkoda, że aktualnie tę markę można porównać co najwyżej do tej wychudzonej krowy z mema. W miejsce rolnika wystarczy dać krawaciarza z Hollywood, który z uśmiechem na twarzy mówi Good morning sunshine. Doprowadziło to do tego, że jedyne, czym może się pochwalić Terminator, to trylogia filmów, które miały rozpocząć nową trylogię filmów. Oczywiście ktoś rozsądny mógłby powiedzieć: hej, wystarczy posłuchać, czego chcą fani, i zrobić po prostu dobry film, zachowując wszystkie kluczowe elementy dla tej serii. Jednak mówimy tutaj o Hollywood. Walić mroczny świat postapo, łapcie pustynię w PEGI trzynaście. Podobał wam się pierwszy i drugi film? Dobra, fajnie, zmieniamy kompletnie bieg historii. John Connor to nadzieja ludzkości? Well, I don't think so. W czasie, gdy producenci z Hollywood wyciągali co jakiś czas Arniego z domu starców i kazali mu kopać grób dla Terminatora, polskie studio Teyon stworzyło grę Terminator Resistance. Choć równie dobrze mogliby to nazwać Terminator trzy Historia Prawdziwa, bo ma więcej sensu niż wszystko to, co wyszło po drugiej części filmu. Twórcy wyrzucili do kosza te wszystkie bzdety, które wpadły do tego uniwersum na przełomie lat. Uwzględnili tylko historię i wizję świata, która miała miejsce w pierwszym i drugim filmie. Akcja gry dzieje się w trakcie wojny między ludźmi a maszynami. Wcielamy się w żołnierza ruchu oporu, którego baza została zniszczona przez nowy wynalazek Skynetu. Maszynę wyglądającą niczym człowiek. Nasz gostek niezwłocznie wyrusza do najbliższej bazy ruchu oporu, aby poinformować dowództwo o zbliżającym się zagrożeniu i wspomóc ich w nierównej walce. Jest to prosta, przejrzysta fabuła z kilkoma zwrotami akcji po drodze. Jednak ma w sobie wszystko, czego oczekiwałem od kontynuacji filmów i z miejsca bardziej pasuje to do kanonu niż chociażby taki Terminator trzy Bunt Maszyn. W tej grze przynajmniej T osiemset nie zabiera ciuchów od stripteasera, nie zakłada różowych okularów i nie każe ludziom mówić do ręki.
Talk to the hand.
Do tego wizja świata ogarniętego wojną między ludźmi i maszynami jest taka, jaka powinna być. Czuć ten klimat beznadziei, bidy i braku szansy na lepsze jutro. Za to chodząc po bunkrze ruchu oporu czułem się dosłownie niczym Kyle Reese z pierwszej części filmu. Jedynie zastanawia mnie jedna rzecz. Jeżeli gra dzieje się przed oficjalną premierą modelu T osiemset, to dlaczego w bunkrach ruchu oporu trzyma się psy przed wejściem? Z tego co pamiętam w filmach były one tylko po to, aby rozpoznawać, kto jest człowiekiem. Jakoś nie widzę, aby wielkie metalowe puszki z karabinem plazmowym mogły bez problemu wtopić się w tłum. W ogóle uroczym uzupełnieniem całej fabuły są historie, które opowiadają nam niektóre postacie oraz kilka wyborów mogących wpłynąć na ich los. Przez całą przygodę widać, że goście z Teyon czują, jak to uniwersum powinno wyglądać. Już w samym menu głównym można wkręcić się w klimat przez utwór lecący w tle, który jest świetnym uaktualnieniem muzyki z filmu. Szkoda, że gameplay nie wyszedł im tak dobrze jak to, o czym mówiłem wcześniej.
Nie jest on może jakiś tragiczny, ale czuć niewykorzystany potencjał. Posiada on sporo fajnych pomysłów, które niestety są udupione przez inne nieprzemyślane elementy. Podobnie jak w najnowszym Metro, misje dzieją się na przemian w bardziej otwartych oraz liniowych obszarach. Dodatkowo pomiędzy nimi wracamy do schronu, gdzie na spokojnie możemy się pokręcić, pohandlować, pogadać z ludźmi i poznać cele kolejnych zadań. Standardowo jak w większości aktualnych strzelanek możemy rozwijać postać, tworzyć przedmioty i ulepszać broń. W przypadku napotkania wrogów poza wbiciem z buta w całą ekipę istnieje możliwość skradania się i cichej eliminacji. Samo strzelanie natomiast jest nieco drewniane, ale działa poprawnie. Całkiem fajnym urozmaiceniem walki są bronie, które dzielą się na palne i laserowe. O ile niektóre mniej zaawansowane roboty Skynetu można rozwalić przy pomocy zwykłej strzelby, tak na jakimś T osiemset nie zrobi ona żadnego wrażenia. Poza tym eksploracja tego świata to czysta przyjemność. Wszystko póki co brzmi całkiem dobrze, ale są pewne trzy elementy, które psują odbiór całości. Poziom trudności, minigierki i roboty głupsze niż mój telefon na Androidzie. No więc tego Terminatora ogrywałem na poziomie ekstremalnym Dante Must Die, Mein Leben czy jak on się tam nazywał. Niestety najtrudniejszy jest on wyłącznie z nazwy. W praktyce przypomina to prędzej spacer po parku. Zginąłem może z dwa razy, z czego jedna ze śmierci była z ciekawości, czy T osiemset potrafi bić się na pięści. Poza tym przedmioty do wytwarzania sprzętu są w tym niby nieprzyjaznym świecie postapo bardziej dostępne niż aktualnie mydło w Rossmannie. Po jednej misji sprzedaży niepotrzebnych głupot moja postać mogłaby trafić do postapokaliptycznego magazynu Forbesa, a pod koniec gry byłem milionerem z prawie setką apteczek i tysiącami sztuk amunicji przy sobie. Zresztą większość robotów produkowanych przez Skynet jest taka głupia, powolna i niegroźna, że ta cała wielka wojna powinna trwać góra kilka dni. Następna sprawa to te bezsensowne minigierki na hakowanie i otwieranie zamków, sztucznie wydłużające rozgrywkę. Dla mnie jest to najbardziej leniwy i nudny wymysł, który co chwilę pojawia się w grach. Poza tym jaki to ma sens, że taka zaawansowana sztuczna inteligencja jak Skynet, która wybiła prawie całą ludzkość, ma system zabezpieczeń przypominający Froggera z lat osiemdziesiątych. Pomimo tych baboli to całkiem przyzwoita gra, a na pewno najlepsze, co spotkało Terminatora od drugiej części filmu. Goście z Teyon wytyczyli prawidłowy kierunek dla serii i w sumie chętnie bym sprawdził kolejny projekt od nich w tym temacie. Trzy na sześć albo cztery dla fanów Terminatora. Sprawdźcie, jak będzie w promce.